Właściwie od lutego, od konwencji pana Dudy, trwa wielka, olbrzymia kampania oszukiwania milionów Polaków za pomocą składania absolutnie absurdalnych, jak powiedział pan Petru słusznie, skandalicznych, idiotycznych, gdyby zostały zrealizowane obietnic. Ta kampania przyniosła już fantastyczny skutek w postaci zdobycia jednego przyczółka i za chwilę PiS chce zdobyć za pomocą dokładnie tej samej kampanii drugi przyczółek, więc po cóż zostawiać ślady, po cóż konfrontować się z ekspertami, po cóż stwarzać sytuację, kiedy ludzie w wiadomościach, wydarzeniach i faktach dowiedzą się, że no, pan prezydent usłyszał, że naprawdę to jest całkowicie księżycowa historia. Ludzie tego nie kupują dotychczas, kupują tą ściemę, może będą kupować jeszcze przez 70 dni.
Ale jeszcze jedno.
Tyle zostało do wyborów.
Prezydent w którejś wypowiedzi stwierdził, że on w razie potrzeby znajdzie takich ekspertów, którzy zaopatrzą te projekty ustaw w akty już gotowe do realizacji. Więc to pokazuje tak naprawdę bezradność programową, no bo jeżeli on dopiero będzie szukał ekspertów, którzy potwierdzą jego prognozy czy jego projekty, to znaczy, że programowo tak naprawdę to tam niewiele jest do powiedzenia.
Ale my o tych ekspertach słyszymy od marca, kwietnia i nigdy się żaden nie pojawił, który by przedstawił jakiekolwiek wyliczenia.
Tak, to są tajemniczy eksperci, tak. To pokazuje na próżnię programową, no bo w istocie przecież przy tak nierealistycznych zapowiedziach czego trzeba byłoby, żeby je spełnić? No, efektem byłaby najprawdopodobniej ruina finansów i stopniowy upadek gospodarki.